È beato per la sua fede forte, generosa, apostolica.
Jan Paweł II jest błogosławiony ze względu na swą wiarę, mocną i wielkoduszną, wiarę apostolską.
E subito ricordiamo quell'altra beatitudine.
Przychodzi nam też na myśl inne błogosławieństwo.
Beato sei tu, Simone, figlio di Giona, perché né carne né sangue te lo hanno rivelato, ma il Padre mio che è nei cieli.
Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie.
Che cosa ha rivelato il Padre Celeste a Simone?
Cóż takiego objawił Ojciec Niebieski Szymonowi?
Che Gesù è il Cristo, il Figlio del Dio vivente.
To, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga żywego.
Per questa fede Simone diventa Pietro, la roccia su cui Gesù può edificare la sua Chiesa.
Na mocy tej wiary Szymon staje się Piotrem, opoką, na której Jezus może zbudować swój Kościół.
La beatitudine eterna di Giovanni Paolo II, che oggi la Chiesa ha la gioia di proclamare, sta tutta dentro queste parole di Cristo.
Bycie błogosławionym na wieki Jana Pawła II, które Kościół dziś z radością ogłasza, wpisane jest w te właśnie słowa Chrystusa.
Beato sei tu, Simone, e beati quelli che non hanno visto e hanno creduto.
Błogosławiony jesteś, Szymonie, i błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
La beatitudine della fede che anche Giovanni Paolo II ha ricevuto in dono dal Padre per l'edificazione della Chiesa di Cristo.
Jest to błogosławieństwo wiary, którą również Jan Paweł II otrzymał w darze od Boga Ojca dla budowania Królestwa Chrystusowego.